Cześć, witajcie na kanale Zrób to Sam. Dzisiaj mam dla Was kolejny pomysł na dekorację. Tym razem jest to duża literka E, owinięta kreatywnym papierem. I już Wam pokazuję wszystko, co będziemy potrzebować, żeby właśnie zrobić taką dekorację. Będziemy potrzebować przede wszystkim kawałek tekturki, z której wytniemy literkę. Oprócz tego mam marker, mam też klej, mam creative paper, ale oczywiście możecie użyć włóczki, jeżeli nie macie czegoś takiego fajnego. Zamiast tego włóczka też się dobrze sprawdzi i nożyczki. I zaczynam od narysowania markerem literki. To będzie duże E. I następnie wycinam. Końcówkę odcinam, dowijam i przyklejam klejem. I moja literka jest gotowa. E, można jej użyć na przykład do dekoracji pokoju, powiesić w pokoju. Można zrobić komuś taki ciekawy prezent z pierwszej literki jego imienia na przykład. To jest dużo możliwości. Mam nadzieję, że mój pomysł się Wam podobał. Zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału. Zapraszam Was również do oglądania innych filmików na naszym kanale. Do następnego razu. Cześć!